Hej, cześć, witajcie, z tej strony natras284, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj Was witam w Fortnite w trybie kreatywnym. Jak widzicie, mamy nową mapę w naszym Fortnite w trybie kreatywnym i dzisiaj pokażę Wam, jak widzieliście po tytule, jak znaleźć 7 listów miłosnych, czyli jak wykonać to wyzwanie, znajdź 7 listów miłosnych na wyspie kreatywnej. Ale zacznijmy od tego, skąd ja mam to wyzwanie, no bo jak wiecie, w misjach nie ma tego wyzwania. Jeśli natomiast wejdziemy do naszego trybu kreatywnego i podążymy do tego miejsca, to tutaj jest napis od Jonesiego, że możemy na tej mapie znaleźć 7 stron miłosnych, które mamy przynieść Jonesiemu i wsadzić do jego skrzynki pocztowej. Także w dzisiejszym odcinku pokażę Wam właśnie, jak wykonać to zadanie, ale zanim Wam to pokażę, to pamiętajcie o subskrypcji kanału, ponieważ 90 osób tego nie robi, 90% osób tego nie robi, przepraszam, pomyliłem się. A przypominam, że co 100 subskrypcji robię konkurs na skina, więc kolejny konkurs jest na 3100 subskrypcji, więc brakuje nam niecałe 80 subów i zrobimy kolejny konkurs na skina. Zostawcie także łapeczkę w górę, jeśli możecie, by więcej osób zobaczyło ten odcinek. No i możecie go udostępnić swoim znajomym, będzie mi bardzo miło, po to, żeby jak najwięcej osób po prostu wykonało to zadanie i zobaczymy, co za nie dostaniemy. Dobrze, a więc teraz lecimy. Pierwszą kartkę, zaraz jak zespawnujemy się tutaj, prawda? Ogólnie na samym początku spawnujecie się w tym oto miejscu, prawda? Musimy pójść tutaj prosto i w lewą lub prawą stronę na schodkach. Musimy podejść do tego Jonesiego i przejść za niego. Tutaj znajdziemy na tym krzesełku dokładnie stronę numer 1, a więc tą stronę podnosimy. No i jak widzicie, tą stronę ja już podniosłem, ponieważ nie mogę nic już więcej z nią zrobić. Także teraz lecimy tutaj na prawo, biegniemy w tą stronę i można tutaj się przelecieć kawałeczek. Podbiegamy do ławeczki, która znajduje się w tym miejscu i podnosimy kolejną stronę. Tutaj swoją drogą jest piękny widok na naszą mapę. Dobrze, teraz biegniemy w tą stronę, dokładnie w tą stronę od naszej ławeczki, prawda? I teraz zakręcamy w tą stronę. Musimy przejść koło tutaj naszej wody. Można się odbić od tej, jak to się nazywa? No, od tej roślinki. Po czym wbiegamy tutaj do środka i na dole przy statuetce mamy list, który podnosimy oczywiście.
Następnie wybiegamy stąd, przebiegamy koło naszej dróżki, biegniemy tutaj po dróżce i na tej ławeczce, dokładnie w tym miejscu, mamy list numer 4, który także podnosimy. Podnosimy ten list i biegniemy dalej. Kolejny list, który znajdziemy, znajduje się tutaj. Musimy pobiec w tą stronę dokładnie i zakręcamy tutaj, po czym idziemy dokładnie na te schodki. Tutaj na ławce leży kolejny liścior, także podnosimy go sobie i mamy już 5 listów. Biegniemy później w tą stronę, w stronę naszego spawna i stajemy koło napisu love. Stajemy koło napisu love, tutaj jak widzicie koło spawna to jest, tutaj się spawnimy, a tu mamy ten napis love, on jest bardzo fajny. Tutaj podbiegamy sobie i podnosimy ten liścik. To jest już list numer 6. Oraz ostatni list, który musimy znaleźć. Musimy przebiec sobie tutaj. Biegniemy w tą stronę, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Po czym dochodzimy do tej statuetki. Musimy sobie wskoczyć na tą roślinkę i tutaj będzie znajdował się ten list pod stopą naszej postaci. Także podnosimy ten list i jak widzicie, dostaliśmy informację, że wszystkie rzeczy zostały odnalezione, wszystkie kartki. Więc teraz wychodzimy z tej wody i musimy się udać na spawna. Musimy się udać na spawna, także lecimy tutaj na spawna. I teraz musimy znaleźć skrzynkę. Zanim pokażę Wam, gdzie ta skrzynka, przypominam, kto jeszcze nie zostawił subskrypcji i łapeczki w górę, proszę, abyście zrobili to w tym momencie, a my zaraz otworzymy tą skrzynkę i zobaczymy, czy cokolwiek dostaniemy. Przypominam, że co 100 subskrypcji robię konkurs, a zostało teraz nam dokładnie 80 subskrypcji do konkursu, także zachęcam do zasubskrybowania kanału. Dobrze, a więc biegniemy tutaj i nasza skrzynka, jak widzicie, tutaj mamy tego naszego spawna, prawda? Tu się spawnimy, tutaj mamy ten portal, a tu mamy skrzynkę pocztową. Wkładamy tutaj te wszystkie listy i dziękuję przyjacielu za pomoc. Stweetuj ten obrazek na Twitterze. Ok. Czyli w sumie nic zupełnie za to wyzwanie nie dostajemy, ale można się pochwalić na Twitterze i pewnie osoba, która wykonała to zadanie, czyli Horizon NFC, Jakoś tam tweetnie waszego tweeta, więc można w sumie wygrać takie troszkę promo na Twitterze, gdy zrobicie to wyzwanie, prawda? Wiecie, można zrobić takie 300 IQ, że na przykład wrzucicie sobie w właśnie waszego tego tweeta z pokazaniem tego napisu, na przykład kanał na Discordzie, co nie? To jest takie 300 IQ i wtedy on wypromuje wam też tak jakby wasz Discord, co nie? Czy tam YouTube'a, czy cokolwiek tam sobie wstawicie, co nie? Więc trochę takie 300 IQ. Dobra, słuchajcie, w tym poradniku to w sumie było na tyle. Ja chciałem wam pokazać jeszcze taką ciekawostkę, ponieważ niedawno do gry zostały wprowadzone zmieniarki stroju. To są takie budki, do których można wejść i można zmienić sobie tutaj strój, muzykę i w ogóle różne rzeczy. I z tego co wiem, to w trybie kreatywnym powinno się móc włączyć muzykę. Nie wiem, czy ja mam ją po prostu za cicho, a czy też u mnie jest coś zacięte, ale z tego co wiem, to właśnie muzykę powinno móc się puszczać w trybie kreatywnym. Możecie się pochwalić, czy wam to działa. Jeśli wam to działa, to napiszcie, jeśli wam nie działa, no to też oczywiście napiszcie. Dobra. I drugą taką ciekawostką z tego trybu jest to, że jeśli wejdziemy sobie tutaj na górę i pójdziemy tutaj, to tu ostatnio jeszcze, dzisiaj w sumie przed 2 godzinami był jailbreak. Niestety jailbreak został już zastąpiony trybem Life Simulator. To jest kolejny taki tryb z Robloxa. I tutaj mamy też Battle in the Kitchens, to jest też nowa gierka. To jest z czego widzę to 1v1 albo 2 vs 2, więc to też jest naprawdę bardzo spoczko. Ale tutaj mamy kolejny właśnie tryb, taki jakby robloxowy, prawda? Więc tak to się prezentuje. No i co, słuchajcie, ja myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie i co? Jeszcze wam powiem ostatnią ciekawostkę, jako to, że na tej mapie możemy znaleźć właśnie takie na przykład obrazki ze skinami. No to była taka zapowiedź tego skina, on już jest aktualnie w sklepie, ale na mapie możemy znaleźć różne takie obrazki i któż to wie, może jakiś skinek wejdzie nowy, może jeszcze się pojawi jakaś zapowiedź tutaj na mapie, więc warto wchodzić codziennie do trybu kreatywnego. Poza tym, no właśnie, może wejdzie jakaś zapowiedź i przedwcześnie będziemy znali jakiegoś skinka. No nie wiem, nie wiem, zobaczymy. O, widzicie, tam na przykład jest zapowiedź innego skinka. Chodźmy zobaczyć, co to jest.
No, widzicie, tutaj jest zapowiedź takiego skina. Dobra, nie będziemy przedłużać. Chciałem wam przekazać właśnie dzisiaj poradnik do tego jakby wyzwania albo do tej rzeczy, nie wiem, jak to określić. I chciałem wam też przedstawić te parę ciekawostek właśnie z tego lobby trybu kreatywnego. No i co? To by było na tyle. Przypominam o konkursie na skina za 80 subskrypcji. No i co? Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Cześć i pa pa!